Dzień dobry, jest 5 luty. W dzisiejszej części zaprezentuję nasiona kwiatów i warzyw z przesyłki numer 3. Z przesyłki numer 1 już pokazałam, z numer 2 również. Nadszedł czas na numer 3, ale zanim to zrobię, to coś opowiem Państwu. Słuchajcie Państwo, w odcinku poprzednim, w części drugiej prezentacji nasion, pokazałam sarenkę, która pożywiała się rzuconą przez nas kapustą. Dokarmiamy sarny jabłkami, marchewką, kapustą. Proszę, to jest kapusta. Wyobraźcie sobie, że miesiąc temu to ogrodzenie było uchylone na jakieś 40 centymetrów. Sarna weszła do nas, wystraszyła przeraźliwie, było ciemno i poszła tam na sam koniec stanowiska arbuzowego. Biegała jak szalona stamtąd do ogrodzenia, waliła łbem, kopytami, nie wiem, dźwięki straszne były metaliczne. Pobiegła hen hen w stronę domu, powywalała koszyczki z cebulami tulipanów, aż udało jej się trafić do szeroko otwartej już tej części i wybiegła. Szukała chyba pożywienia, a z reguły co drugi dzień, codziennie co drugi dzień dostają wszystkie sarny jakieś warzywa. Ale zobaczcie, zagadką było dla nas, jak ona się przecisnęła przez te 40 centymetrów. No, no. Tym razem sama muszę dać radę z pokazywaniem tych nasionek. Ale damy radę, damy radę. Przed nami jeszcze będzie kolejna paczka, w której będą nasiona i coś jeszcze. Także zaczynamy. Najpierw tą folię należy zdjąć. Proszę bardzo. Bób kasjer, koper ogrodowy, szmaragd, burak ćwikłowy, Monty F1, groch siewny cukrowy, ambrozja, Burak ćwikłowy, regulski cylinder. Burak ćwikłowy, Patryk. Marchew Nantes 3 na taśmie. Cudowna, niespotykana rzodkiewka Candela di Fuoco. Rzodkiewka Felicja. Sałata masłowa Jubilatka. Nasiona otoczakowane, burak ćwikłowy, karmazyn w zgodzie z naturą. Marchew wczesna, Jagna. Sałata masłowa Ismina. Nagietek Santana. Marchew Koral. Słonecznik ozdobny, średnio wysoki, Floren. Groszek pachnący. Ktoś zapyta, ale dużo, gdzie ona to posieje, czy wszystko posieje? Na pewno większość, ale o tym powiem, gdy zbiorczo wszystko pogrupuję. Słonecznik ozdobny niski, pełny, razy dwa, bo dla kogoś. Nagietek lekarski, krem beauty. Nagietek lekarski, pink surprise. Różowa niespodzianka. Łubin trwały dla kogoś. Aster chiński karłowy mini. Aster chiński igiełkowy wysoki. Aster chiński peoniowy. Aster chiński peoniowy. Cudna barwa. Onętek pełny, biały. Sałata masłowa zimująca, Zina. Rzodkiew Mino Early.
Słonecznik ozdobny Sonne Gold. Tak się przedstawia zawartość tej przesyłki. Zapraszam na kolejną część. A to jest moje stanowisko arbuzowe numer 1, na które wbiegła sarna, a ja jeszcze tu drzwi uchyliłam, by się schować, bo ona w panice biegała. Diabli wiedzą, co by zrobiła. Tu się szamotała, tam biegła. Hen, hen, aż udało jej się wybiec. Do widzenia.